A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Ukochani w Chrystusie Panu bracia i siostry, Jezus po swoim zmartwychwstaniu wielokrotnie ukazywał się swoim uczniom, rozmawiał z nimi, jadł. W końcu przyszedł czas na powrót do Ojca. Chrystus w niebo wstępuje. Zostawia już na stałe swoich uczniów. Tak się im zdaje. On jednak daje nam zapewnienie, że jest i będzie z nami do końca świata. Czy jest dziś miejsce dla Zbawcy w dzisiejszym świecie, w naszych rodzinach, wspólnotach religijnych, miejsca pracy, a w końcu w życiu prywatnym? Gdzie jest Bóg w naszych czasach? Jezus jest w drugim człowieku, w naszym bliźnim, w Jego spojrzeniu. A przecież człowiek jest stworzony na obraz Boga. Jest Jego odbiciem, jest Jego świątynią. Chrystus jest obecny we wspólnotach miłujących się ludzi. Jest obecny w głoszonym Słowie Bożym i w chlebie obiecującym życie wieczne. Czy nie powinno być tak, kochani, że to my sami powinniśmy być Jego odbiciem, Jego spojrzeniem, Jego dostrzec w naszym bliźnim, bracie czy siostrze? Wszystko zaczęło się w Galilei. I wszystko też, ukochani, kończy się w Galilei. Dziś Galilea jest wszędzie tam, gdzie głosi się dobrą nowinę o zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa.
i o życiu wiecznym. A więc my kontynuujemy Galileę, głosząc Słowo Boże i wielkie dzieła, których dokonał i dokonuje Jezus Chrystus. Amen.